Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło, że mogę ponownie uczestniczyć w tak miłej dla serca wszystkim tym, którzy są związani z klubem, okazji związanej z kontynuacją współpracy z tak zacnym i możnym sponsorem, jakim jest Enea. Już można powiedzieć, że te konferencje stały się tradycją i to brzmi bardzo, bardzo dobrze, bo to oznacza, że ta współpraca jest owocna, jest wynikiem synergii i że dla obu stron po prostu ma duży, głęboki sens. Bardzo się cieszę, że od początku w tym przedsięwzięciu zwykłem mówić i znowu już tradycyjnie, że spiritus movens był pan poseł Marek Suski, którego bardzo mi miło, że jest z nami. Z panem prezesem Janem Mazurkiewiczem już zdążyliśmy się zaprzyjaźnić, co świadczy również o tym, że ta współpraca po pierwsze trwa już jakiś czas, a po drugie, że jest w bardzo dobrej atmosferze. Panie prezesie, poproszę pana o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kilka miesięcy temu deklarowaliśmy, że będziemy kontynuować współpracę z klubem Radomiaka. Teraz stało się to faktem. Podpisaliśmy, jak sam pan prezes tu wspomniał, bardzo korzystną dla obu stron umowę. Cieszymy się, że współpraca z klubem i nasze zaangażowanie finansowe spowodowało w jakiejś tam części to, że Radomiak awansował do najwyższej kategorii rozgrywek. Mało tego, jeszcze W tej chwili dobrze mu idzie i odnosi sukcesy, czego życzymy sobie na przyszłość w imieniu kibiców i sponsora. Bardzo ważną dla nas rzeczą jest to, że w zapisach umowy znalazły się również zapisy dotyczące rozwoju sportu młodzieżowego i dziecięcego. To jest inwestowanie w przyszłość klubu. Mam nadzieję, że już wkrótce utalentowana młodzież trafi do klubów juniorskich, prawda, i wkrótce być może zasili pierwszą drużynę. Mamy nadzieję, że będzie wiele sukcesów i życzymy sobie tego w imieniu naszym własnym, jak i także bardzo wielkiej rzeszy kibiców w Radomiu. Dziękuję bardzo Państwu.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję prasową obu panom prezesom. Myślę, że ta kontynuacja współpracy pomiędzy Eneą a klubem jest też wynikiem wielkiego sukcesu, jaki osiąga drużyna, bo jeszcze pamiętam kilka lat temu, kiedy rozpoczynaliśmy współpracę, to celem było wyjście z pierwszej ligi do ekstraklasy. To się udało tak znakomicie. Teraz słyszę, że jesteśmy na 5. miejscu. A zatem można powiedzieć, że to jest taki szturm na pozycję liderowania wręcz w ekstraklasie. No to jest zachwycający sukces. Gratuluję. Tak trzymać, panowie. Strzelać bramki. Ja pamiętam, jak przed meczem z Legią powiedziałem, że będzie 3-0. Zawodnicy powiedzieli, da się zrobić. Co prawda było 3-1, tam przypadkowa bramka Legii, ale generalnie gra była świetna. Myślę, że możemy doczekać, że z Radomia będą liczni reprezentanci naszej kadry narodowej, bo rzeczywiście grają wyśmienicie. Jest to młoda drużyna, głodna sukcesu, zawodnicy uzdolnieni, rozwijają się i myślę, że wkrótce zostaną przez selekcjonerów dostrzeżeni, czego oczywiście wszystkim bardzo serdecznie życzę.
Dziękuję bardzo. No, wsparcie pana ministra zawsze jest. Gratuluję panowie.